Witajcie moi widzowie! Słuchajcie, mamy nowy dzień, mamy nową wyprawę i nowe miejsca do zwiedzania. Na dworze jest piękna pogoda, zapowiadają deszcze, zachmurzenia, ale my się tego nie boimy. My wsiadamy w tajniaka i jedziemy, gdzie nas po prostu mapa poniesie. Dzisiaj kierujemy się w stronę miejscowości Wilkasy. Miejscowość Wilkasy znajduje się niedaleko Giżycka, a jak wiecie, w Polsce Giżycko i tamte wszystkie miejscowości Mikołajki, Giżycko, Wilkasy bardzo mocno są znane dla żeglarzy, czyli pełno jest portów, pełno do tych portów łodzi przypływa, tak mówię, jak wcześniej powiedziałem, dla żeglarzy. Ale jak zwykle przystało do naszych wypraw, to początek naszego pierwszego postoju, to zgadnijcie, gdzie jest. Jak oglądacie moje filmy, to pewnie będziecie wiedzieć, gdzie my się na początku zatrzymujemy. A zatrzymujemy się, zobaczcie, Biedronka. Ale to nie dlatego, że my ten sklep bardzo uwielbiamy. Czy to jest reklama? To nie jest reklama, ale dlatego, że mamy najbliżej do tego sklepu. Jeszcze muszę bilet wziąć. To są takie... Jeszcze raz. Mamy najbliżej do tego sklepu i mamy ten sklep po drodze, więc nie będziemy dalej zajeżdżać, bo mamy godzinę. Słuchajcie, dochodzi godzina 14, więc chcemy jak najszybciej dotrzeć do Wilkas, do miejscowości Wilkasy. Zobaczcie, tutaj parkometr nie działa, więc nie musimy brać biletu, bo tu jest tylko jeden parkometr. Zostawiamy tajniaka bez biletu. Idziemy do sklepu robić zakupy.
Jak widzieliście, zrobiliśmy już zakupy potrzebne na dzisiaj, spakowane do lodówki. Jeszcze mamy jeden punkt do zaczepienia, odbierzemy paczkę i już będziemy się kierować w stronę Wilkas. Ale jeszcze wiecie, że to nie jeden przystanek w naszej drodze, bo musimy jeszcze zjeść obiad. 14:10, więc pewnie zajedziemy do McDonalda na syty posiłek i z McDonalda ruszymy w stronę naszego celu. Olsztyn mijamy, ale mijamy Olsztyn obwodnicą. Nie ciśniemy na miasto, przez miasto, tylko pociśniemy przez obwodnicę i zobaczcie, gdzie musimy jechać. Na Mrągowo. Jest o 15 km dłużej, ale czasowo wygląda to tak samo jak przez miasto, nawet lepiej, bo nie musimy zmieniać biegów, hamować, stać w korku. Nastawiamy stałą prędkość 120 km na godzinę i do celu. Słuchajcie, już mamy godzinę 14:50. Staliśmy w bardzo długim korku i dalej jedziemy w korku, a odjechaliśmy od Olsztyna może 10 km. Trafiliśmy w taki czas, że wszyscy jadą i w tą i z powrotem, w tą i z powrotem. Ale no nic. Musimy to przetrwać.
Niestety nie ma innej drogi, żeby ten korek ominąć. No i zobaczcie, gdzie przyjechaliśmy. Mamy pierwszy przystanek. Przystanek, oczywiście, tak jak widzieliście, że zajeżdżaliśmy do sklepu, do Biedronki, tak to jest normalne chyba w naszych filmach, że zajeżdżamy do McDonalda. Dobra, to czas wysiadać z tajniaka, sprawdzić, jak to w lodówce, czy wszystko w porządku. Zrobiliśmy -1, podnosimy, jak to wszystko no pięknie, przymrożone, wszystko zimne. Dobra, jesteśmy pod McDonaldem. Zamykamy tajniaka. O, tu Amelka szaleje. Czekaj, czekaj, gdzie jest mój kluczyk? Gdzie jest mój kluczyk? Tu jest telefon, tu jest to, tu jest to, tu jest McDonald's, tu jest tajniak. I zobaczcie. Cyk. Cyk, mamy. Idziemy zjeść obiecany nasz i wypragniony nasz obiad. Zobaczcie, jak to apetycznie wygląda tutaj na tych wszystkich tablicach, nie? Ale nie, dziś będziemy jeść. Dziś będziemy jeść w środku, bo oczywiście jesteśmy na wakacjach, słuchajcie. Jakbyśmy byli w trasie i gdzieś się spieszyli, no to byśmy oczywiście zjedli w aucie, w czasie jazdy, ale my zaczynamy urlopik, więc wchodzimy do Maka i jak zawsze pamiętajcie, żeby korzystać z aplikacji McDonalda, gdzie fajnie jest zbierać punkty i też są fajne promocje na zestawy kanapek.
Co będziesz chciała? A może chcesz takie McNuggets z frytkami i z kolą?
Ja?
No?
Jestem wrapa.
Chcesz wrapa?
A, Amelka mówi, że chce wrapa.
Z frytkami.
Kochani, obiad zjedzony. Całkiem niezłe te kanapki są w tym McDonaldzie. Bardzo szybko obsługa.
To co? Wsiadamy do tajniaka i w drogę. Zostało nam 40 km. 40 km do celu. Tyle nam zostało.
Będziesz sobie palce jeść?
Nie, lizać.
Paragony w jedno miejsce. O, właśnie tutaj. 88. Dojechaliśmy na miejsce. Prawdopodobnie tu będziemy nocować. Ale słuchajcie, musimy pójść w tamtą stronę, prawdopodobnie do Bosmana, porozmawiać z nim, czy w ogóle jest miejscowa, żeby tutaj zostawić auto i tutaj, jak to mówiąc, wykupić miejsce parkingowe. Także idźmy w tamtym kierunku. Pierwsza nieuwaga. Nie zamknęliśmy drzwi w tajniaku. Także pamiętajcie, uważność, uważność, uważność. Kochani, opłaciliśmy postój. Kosztowało to nas 90 zł, czyli za kamper 50, 15, 15. Dobrze mówię?
Mhm.
I 10? Tak. 50, 15, 15 i 10. Tak to nas kosztowało. Na razie nie braliśmy podłączenia do zasilania prądowego, a tylko dlatego, że nie wiem czy, znaczy nie wiemy, jak długo tutaj zostaniemy. Także, no dobra, co ja będę wam tu dalej opowiadał. Musimy się ładnie rozpakować, przygotować tajniaka, a później po prostu relaksować się. O, zobaczcie, w tym miejscu stoimy. Coś podobnego koło nas stoi, tylko takiego wypasionego, zobaczcie, 4x4. Pięknie wygląda, no nie? Ale my też tutaj się pięknie rozłożymy.
Jak myślicie, tyłem czy przodem się pakujemy? Tyłem czy przodem? Tyłem czy przodem? No ja myślę, jak tak słoneczko w tą stronę świeci, to teoretycznie moglibyśmy się odwrócić. Widzieliście, jak przestawiałem tajniaka? Zobaczcie, jaka miejscowa. Nawet jak słońce świeci, o, w tamtym kierunku, to zobaczcie, w środku wchodzę do tajniaka i nam słoneczko nie świeci. Jest bardzo fajnie. Jak słoneczko nie świeci, to będzie chłodno. Także działam z rozstawianiem sprzętu. Na tą chwilę wyłączę nagrywanie, rozstawiam naszego tajniaka. Przygotowujemy się tak, jakbyśmy szli spać, bo wieczorem nie będzie na to czasu. Słuchajcie, zobaczcie, co jest u góry. To jest taki mały daszek, mój mały patent zrobiony, że możemy w tym miejscu rozstawić stół. Ale słuchajcie, ja dlatego tak to wymyśliłem, bo jeszcze niestety nie mam kasy, ani nie mam wybranego przedsionka do busa. Pewnie wiecie, jak to wygląda, bo przedsionek do busa montuje się w tym miejscu. Do przodu nie jest zapinany. Można to zobaczyć, coś takiego podobnego jak tam widzicie. Alunia, halo. Jak tam widzicie, tutaj pokaż im, jak tam widzicie do tego przyczepy kempingowej. Coś podobnego chcę kupić, ale na tą chwilę jeszcze nie mamy tego, nie jesteśmy przygotowani. Zrobiliśmy taki daszek sobie. On jest z małym spadkiem. Mam nadzieję, że tu woda nie będzie nam u góry robić problemów. Nie pokazywałem wam dlatego, jak to montuję, bo to montowałem pierwszy raz. I zobaczcie, jak to jest zrobione. To jest zwykła plandeka kupiona. Na tą plandekę tutaj przyprowadziliśmy sznurek, żeby ją usztywnić. Jest przyczepiona tutaj sznurkiem, a tu jest podparta rureczkami. I teraz są zabite, jak widzicie, metalowe pręty. Pamiętajcie, żeby te metalowe pręty zabezpieczyć, bo jak ktoś uderzy nogą, to po prostu będzie krzywda i płacz. Takich prętów mamy dwa. Więc w dwóch miejscach zabezpieczamy te metalowe pręty. Tu jeszcze jest decha, to pomożemy tą dechą, żeby nikt sobie po prostu krzywdy nie zrobił. To jest bardzo ważne. I teraz chodźcie, wam pokażę, jak zamontowałem to z tamtej strony.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie do tajniaka. Z tej strony zamontowałem, słuchajcie, o lusterko. Widzicie, jak przechodzi ten sznur? A z tej strony, chodźcie, wam tu pokażę, mam zamontowane tutaj o zawias drzwi. Co nam pozwoli, taki montaż pozwoli nam, że ten daszek nam nie odfrunie. Prawdopodobnie, chyba że przyjdzie burza, ulewa, no to niestety nawet takie sznurki nie wytrzymają. Czyli pokrótce, pakujemy z powrotem walizki. Już mam przygotowane, jeszcze tylko wyjmę stolik i krzesełka. I kochani widzowie, tak jak widzieliście, mój operator mi nagrywał i opowiadałem wam, jak zamontować po prostu taki daszek bardzo prosto i tanio, bo to taki jest zrobiony daszek po kosztach, nie? Ale teraz jeszcze nam pozostało co nam? No, przygotujemy ten samochód już do spania, czyli zasłonimy te nasze roletki przeciwsłoneczne, przygotujemy miejsce do siedzenia i jak to przygotujemy, o zobaczcie, jak ładnie Amelka już siedzi przy stoliku. Pomachaj do nas. No. Czyli co? Ja działam. Czyli tajniaka mamy przygotowanego, słuchajcie. Tak jak zawsze widzieliście, fotele cofnąłem. Jeden fotel, drugi jest wycofany, bo w tym miejscu musimy położyć tą moją wykonaną płytę lekką, na której będzie spała Amelka. Czyli tutaj będzie spanie. Zasłonięte mamy już zasłonki, dlatego żeby nam tutaj już nikt nie podglądywał, ale jak tak naprawdę już to wszystko wykonujemy, bo zaraz będziemy szli do znajomych, bo nie jesteśmy tutaj sami. Tył mamy zasłonięty, tylko zostanie nam rozłożyć spanie, śpiwory, słuchajcie, i to będzie już maksymalne przygotowanie do spania. Na tą chwilę kamerę wyłączę, nie będę nagrywał. Jak coś ciekawego, jak zawsze mówię, jak coś ciekawego będę miał do nagrania, to oczywiście odpalam kamerę i od razu Wam pokazuję. Tak jak wcześniej Wam pokazywałem, ten super ładny, piękny kamper 4x4, który koło nas stoi. Pięknie on wygląda, no nie?
35 centymetrów.
Pokażę, jak to wygląda, jaki piękny kolor. Jestem ciekawy, czy mi się uda porozmawiać z właścicielem tego sprzętu i czy mi pokaże, jakie ma rozłożenie w środku.
Ale tajniak też jest niczego sobie. Słuchajcie, kochani, zagadaliśmy się z sąsiadem, co wam pokazywałem tego pięknego kampera. Trochę się zagadaliśmy i mamy już godzinę 19 prawie, za 6 19. No i tutaj teraz z całą ekipą ciśniemy, pewnie wiecie gdzie. No jak zawsze do Biedronki, no niestety. Tak nam po drodze do tej Biedronki, że cały czas wszystkie materiały to widzimy się w Biedronce. Musimy zakupić jeszcze jakieś soki wieloowocowe, może jakieś chipsy i zaczniemy, słuchajcie, biesiadę. Biesiadę, no. Słuchajcie, żegnamy się z Biedronką. Zrobiliśmy zakupy. Słodycze, kiełbaski, jakieś tam ogóreczki, soki wieloowocowe. Teraz wypadałoby przejść się do naszej ekipy, się przywitać, bo jak wcześniej wam mówiłem, trochę się zagadaliśmy z sąsiadem, omawialiśmy i wymienialiśmy się swoimi poglądami odnośnie kamperów. To rozmawialiśmy o tym kamperze, który wam pokazywałem, takim ładnym, co koło nas stoi. No teraz idziemy do tajniaka, rozpakujemy nasze zakupy i będziemy się chillować. Bo muszę wyciągnąć. Kojarzycie ten mój nowy zakup na komary? Gdzieś tu był. Muszę to wyciągnąć. Gdzieś on chyba tu był. Zobaczymy teraz, sprawdzimy, czy tak naprawdę ten odstraszacz komarów, który testowaliśmy na rybach, tak naprawdę działa. Dzisiaj się okaże. To jest następny test tego urządzenia. Tak, rozbieramy. Tak on wygląda. Pamiętacie? Odpalamy ten guziczek i do niego jeszcze jest taka nakręteczka.
I stawiamy go tutaj i zobaczymy, słuchajcie, drodzy widzowie, czy on zda nam egzamin, czy tak naprawdę, tak jak było na rybach, działał, czy to jest po prostu tylko zbieg okoliczności, że na rybach nie było tych komarów. Także rozstawiam, już rozstawiłem, patrzcie na to, jest w tym miejscu. Postawimy go tutaj na boku, żeby nam nie przeszkadzał przy jedzeniu. No dobra, tu Amelka już poprzynosiła rzeczy na kolację. Mamy tutaj i finu, i konserwę, pomidorka, bułeczki, majonez. Tam będzie ogóreczek,
I mnie.
papryczka. Tu woda na herbatkę się gotuje. Zaczynamy kolację.
Te komary, komary.
Zalewam pomidora, bo nie mogę jeść pomidora ze skórką. A w ogóle to lubię pomidora bez skórki.
Ja mogę i lubię.
Więc właśnie takie muszę działanie wykonać.
Ja lubię ze skórą.
Lepiej zalewać go do pojemnika. Sobie postoję w tym gorącym i skórka ładnie zejdzie. Teraz herbatka. Zalałem źle. Dobra. Mamy to. Tylko wyjmiemy, słuchajcie, papier wyjmiemy.
Nie, bo ja biegałam.
Dobra, papier mamy wyjęty. Jeszcze tylko pomidora obiorę i zaczynamy.
Jedzonko.
Pozostaje nam poskładać naszą kuchenkę, stół, krzesełka, przygotować miejsce do spania i możemy iść się relaksować. Jak zmywarka już umyła naczynia, to przygotowaliśmy się do spania. Słuchajcie, tu mamy miejscówkę naszą, tu będziemy spać. A tu od razu ułożyliśmy miejscówkę dla Amelki do spania. Więc teraz możemy zmierzać w kierunku relaksu i ciśniemy obok do domku, do znajomych. Idziemy w tamtym kierunku, o tam, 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 tam. Już dzisiaj wam nie będę pokazywał tego miejsca całego, w którym jesteśmy, czyli miejsca Wilkasy, port Wilkasy. Jutro postaram wam się pokazać, jak ten port wygląda.
Jak wyglądają plaże, jak wyglądają miejsca, place zabaw dla dzieci, a najważniejsze, pokażę Wam, jak wyglądają sanitariaty. Ale to dopiero jutro, więc na dzień dzisiejszy prawdopodobnie żegnam się z Wami. Widzimy się jutro rano. Cześć!